Świat według Pet Shop przedstawia Sylwester u Jumpiego. Hmm. Hmm. Chyba wszystko już mam przygotowane do Sylwestra. Jeszcze sprawdzę. Do fotografowania jest. Oczywiście mój nowy aparat. Miejsce do spania jest przyszykowane. I miejsce do malowania też jest przyszykowane. I mm, to chyba wszystko. Tak, to wszystko. Mam nadzieję, że będzie u mnie udany Sylwester. Pierwszy raz będę miał Sylwestra u siebie. No i tak, właściwie to nie mam co teraz robić. I tylko czekać na nowych gości, ale kiedy oni przyjdą, nie wiem. <sighs> Pół godziny później. Ale mi się strasznie nudzi. Naprawdę nie mam co robić. Tymczasem i Lulu. A, w co się tu przyszykować? W końcu idę na Sylwestra. Hmm, sama nie wiem. W co się mam niby przyszykować? Hmm, pomyślę. Może to? Nie, tam. Nie, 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 nie. No i to też nie, i to też nie, i to nie. No nie, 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 nie. Ja chyba nic nie mam, w co się mam niby ubrać. Proszę. Cześć. O, cześć Amanda. Idziesz na Sylwestra do Jumpiego? Oczywiście, że idę na Sylwestra do Jumpiego. A, ja też. Ciebie też zaprosił? Oczywiście. Wspaniale. Będziemy razem się bawić? Pewnie. Mam dylemat. Pomóż mi. W co ja mam się niby ubrać? Sama nie wiem. Ale dla mnie wyglądasz i tak doskonale. Tak? Naprawdę? Wyglądam doskonale? Oczywiście. Uroda bierze się sama z siebie, a nie z jakichś tam głupich ciuchów. Hmm, masz rację. Mm, to chodź. Obiecałam, że pójdę jeszcze po kilka osób. Dobra, to chodźmy.
Tymczasem u Desi. Mm. Mm. Kiedy ona po mnie przyjdzie? Mm. Proszę. O, cześć. Właśnie na ciebie czekałam. O. Mm, już jestem. A, ja też już jestem. Świetnie, a więc idziemy? Mm, jeszcze, jeszcze nie. To kogo jeszcze musimy zabrać? Mm, musimy jeszcze zabrać Ginger! Przecież oczywiście. Ona też idzie? Tak. Obiecałam, że ją zabiorę. To musimy dotrzymać obietnicy. Chodźmy. Tymczasem w domu Ginger. Mm. No, jak powiecie, jak wyglądam? Mm, ładnie, ale powiem ci szczerze, że nic się w tobie nie zmieniło. Nie widzisz, że się właśnie uczesałam? Mm, nie, mm, przyznaj, nie widzisz. Dobra, nie widzę. Ty, no. Przed chwilą się czesałam, nie widziałeś? Nie. Tak, bo ty się bez przerwy wgapisz ten głupi telewizor. Chłopcy nie mają gustu. Tak, masz rację, chłopcy nie mają gustu. Mm, nie obrażajcie mnie. Hmm. O, cześć. O, cześć. Ojej. Sue, cześć. O, i cześć, Desi. Cześć.
Co się mu stało? Desi właśnie został urażony. Tak, uraziłeś mojego numer. Nie trzeba by było przy, e, przeprosić? Nie, sama mu przyjdzie. Chodź, Desi, idziemy na Sylwestra. Tak, chodźcie. O, cześć Lulu. Cześć Sue, cześć Ginger. I cześć Desi. No, cześć. O, i cześć. Cześć, cześć, cześć. O, cześć Jessie. Cześć Suzy. Cześć Ginger. I cześć Desi. Dobra, chodźmy już, bo się spóźnimy. I Desi, Desi, no i no i... Wszyscy są gotowi, co nie? Chyba tak. To chodźmy już na tego Sylwestra. Mm, dobra. Chodźmy. Ja prowadzę. Desi, idziesz? No idę, widzisz jak szybko idę. Chcesz zdążyć na Sylwestra? Tak, ale będę szedł z tyłu. Chodź szybciej, bo się spóźnisz, to wtedy cię Jumpy nie przyjmie. Przyjmie, przyjmie. Tymczasem. O, chyba ci goście już jednak nie przyjdą. Zapomnieli o swoim biednym Jumpim. Proszę. O, cześć, Jumpy. Cześć. Jesteś moim pierwszym gościem, Pixie. Aha, cieszę się. A gdzie jest reszta? No, nie wiem.